Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy opening <clears throat> w takiej nowej grze Pet POSSE, nie wiem, jak się to wymawia, no ogólnie najlepszych takich za 210 milionów. Dobra, <clears throat> może fajnie było też, jakby wyleciał Epic albo Legenda. No to lecimy. Uwaga, o, już rare, fajnie, fajnie. W sumie są te lucky za free, więc a może wrzucę very luck. A dobra. Co mi szkoda na odcinek. Dobra. Lecimy dalej. Cyk. No, w splash cat. Mam rebirtha, mogę zrobić. Cyk. Halo? O dobra, zrobiło. Lecimy dalej z otwieraniem. O, Lifeguard. Fajnie, fajnie, bo one są dobre bardzo. Choć liczę na tego Ottera. Ghoul, no to słaby. Rzecz jajka. <clears throat> Będzie ghoul. No szkoda, szkoda. Teraz będzie. O, Epic. Właśnie chciałam tego Ottera, bo on jest no, Epiciem i jest kolejny Otter. Uf, ale się opłacało w ogóle otwierać. Mega. Widzicie, oni są na pierwszym levelu lepsze niż te ghule na trzecim. Są najlepsze. Dobra, to się mega opłacało. Dobra, czekajcie. Tepnę się tutaj. Tam, żeby mi zbierały. Cyk. A w ogóle ile to dostaje, co ile? 81 tysięcy. No nice. Już się tepnę. <clears throat> I w ogóle te jajka się tylko po co kupować za 3 miliony. Tylko po to, żeby ich sprzedać na coiny. Żeby móc levelować tamte pety. To też ich parę otworzyć, mam lucka. Dobra, no to się widzimy za chwilę. <clears throat> Robię cięcie i jak uzbieram parę milionów, to potwieram jeszcze więcej jajek. W ogóle zobaczcie sobie coinów za te trzy gule zwykłe. Że do tego dołożę te dwa summery. Mam 41 tysięcy. Sprzedaję oczywiście, mam 43 tysiące. Idę sobie tu, klikam w tego Ottera i upgrade'uję go. Mój kolega mówi właśnie, że one są bardzo drogie, żeby je wylewelować na maksa, ale mają na maksie 180 tysięcy. A w ogóle mój team się teraz ulepszył, nie? A mogę zresztą założyć tego guarda. I też sobie go wyleweluję.
Do sprzedawania. <clears throat> Tu się levelowało. Jakieś laga mam. O. Dobra, cyk. Halo? Co się dzieje? Czekajcie, sobie cięcie i zobaczę. O, dobra, nie musiałem cięcia robić. Dobra, upgrade'uję go. Dobra, jest pierwszy level. I drugi, dobra. Mam go na trzecim levelu, lecimy farmić. Patrzcie, ile teraz farmię, po 110 tysięcy, w ogóle nie mam odpalonego boosta na coiny, więc fajnie. To leci. No, stworzymy tam te peciszki, może jakaś legenda wleci. W Future wleciał, to bym totalnie się ucieszył, nie? To by było, kurde. No, trochę nawet niemożliwe. No dobra, lecimy. Brakuje mi, widzowie, 30 tych coinów dziwnych, takich mega coiny, o. Żeby kupić sobie ten jakby Game Pass to nazwę. 6 petek i będę mógł kolejne dwa pety założyć, więc fajnie. Dobra, otwieram. Please future, please future. XD. Jakieś kurde magic. Dobra, lecę dalej. Cyk. Jellyfish. Kolejne jajeczko. Jellyfish, trochę słabo. W sumie bardzo słabo. Jellyfish. On by nawet ten rekin mógł wylecieć. O, jest legenda, o, fajnie. Wygląda jak taki typowy rekin. Chyba zobaczymy, ile on będzie. On jest słaby. Zobaczymy, ile będzie dawał tych coinów takich do enchantowania. W sumie bardziej levelowanie niż enchantowanie, ale to tak to nazywał. Teraz to. O, tu turtle. Mało to ten co mojego 4, ale ten future mógłby wylecieć. W sumie mi kolega też dużo tych jajek otwiera. Też mu nie chce future lecieć. Dobra, kolejny turtle. Jeszcze z dwa jajka otworzę. Żebyś tu dosyć do topki, to trzeba bardzo dużo farmić. Chyba nawet zero buksy trzeba kupować pet od innych osób na tej jakby trading plazie. Mogę policzyć moje pety, to może mam z milion. To nie jest dużo. Może. Powtarzam, może zrobię taki odcinek, że może do topki XD może do topki wbiję, bo ile trzeba mieć, żeby wbić do topki.
16 milionów. A widziałem, Roksek jest w topce 93, 93 miejsce. Ja tu może mam z tych petów z miliona raczej nie mam. No ale dobra, zwracam słowa, raczej nie będę mieć topki. XD. Dobra, aż może jedno jajeczko tworzę. Dalej leć. Dobra, mam. Jakieś dziwne lagi są. Halo? Halo? Dobra, jestem w jakimś dziwnym lagu. Tego legenda ile będzie kosztowała? 7000, no to nawet dużo. A na razie sobie ją zostawię i posprzedaję te słabsze pety. Są wszystkie słabe, ale zostawiam na razie. <clears throat> Halo? Się sprzeda? Dobra, zaznaczam wszystkie i wam pokażę, ile wyjdzie. No, zaznaczyłem te, jak widzicie, pety. No i pokaźna sumka, nawet pokaźna bym powiedział. 85 tysięcy to jest dużo według mnie. No, sprzedajemy je. Cyk. Teraz ile mam pieniążków? Halo? O, 90 tysięcy, fajnie. To sobie tu wejdę i levelujemy jej dalej. Dobra, 17 tysięcy jest. Jest 30 tysięcy. Madem na szósty level zupgrade'ować? Chyba nie. Dobra, i 43 tysiące, dam radę. Jest, mam na maksa. A mój kolega pisał, że nie dam rady jej na szósty level zmaksować. No widzicie. Dobra. No idealnie stykło, nawet mam 900 coinów, dobra. Ja się z wami żegnam. Nara.